Dzień dobry w listopadzie. Dla mnie listopad to miesiąc opadających liści, obniżającej się temperatury, porannej mgły, ale również miesiąc, w którym bardzo dużo myślę o tym, co w swoim życiu zrobić takiego, żeby żyć lepiej, zdrowiej, ponieważ wspominam naszych bliskich, wspominam naszych przyjaciół, których już z nami dzisiaj nie ma. Chcę Wam powiedzieć, że właśnie ostatnio pomyślałam sobie, że oni wszyscy jeszcze chwilę przed odejściem z tego świata mieli plany. Oni wszyscy planowali kolejne wakacje, kolejne święta Bożego Narodzenia, mieli cele, bardzo często marzenia i byli pewni, że to wszystko się zrealizuje. Mieli na to nadzieję. Ale bardzo często to, że nie ma ich już dzisiaj z nami, było spowodowane tym, że nie do końca być może dbali o to, o swoje zdrowie. I pomyślałam sobie, jak ważne to jest i jak często jest to dla nas spychane przez nas na plan drugi. Bardzo często, kiedy myślimy o tym, że trzeba by było coś zmienić w naszych nawykach, myślimy sobie jutro, później, kiedyś, teraz nie mam czasu. I jest takie powiedzenie, że ludzie pędzą i tracą zdrowie, żeby zarobić pieniądze, a potem wydają te pieniądze, żeby odzyskać zdrowie. I to jest taki paradoks. I mam dzisiaj świetną książkę. Książkę, która jest jedną z wielu w cyklu. Dr Ken Blanchard napisał jednominutowego ojca, matkę, menadżera, milionera. Jest tych książek bardzo wiele. A ja dzisiaj mam drugą część jednominutowego menadżera, część, która dotyczy równowagi życia i pracy. Dlaczego to? No właśnie dlatego, że mamy listopad i że warto może przed zakończeniem tego roku i przed postanowieniami noworocznymi po prostu zdecydowanie coś zrobić. Nie tylko myśleć, że powinno się to zrobić, ale to po prostu zrobić. I co mówi Ken Blanchard w tej książce? On opisuje historię jednominutowego menadżera, który już osiągnął sukces, który pomógł firmom wyjść na prostą, a nawet do sukcesu. I jego sukces spowodował, że tej pracy miał coraz więcej i więcej i więcej. I przyszedł taki moment, że nawet żona mu wspomniała o tym, żeby bardzo uważał, bo ten sukces nieodpowiednio przyjmowany może go zabić. I pędząc w tym swoim w tym swojej radości z tego, że coraz większej ilości ludzi może pomagać, liczbie ludzi może pomagać, ale już nie daje z tym rady, zapomniał o tym, że jeszcze jest coś takiego jak dbałość o swoje zdrowie, o odpoczynek, o relaks, o zadbanie o zdrowie, które daje zdrowie fizyczne, które daje również zdrowie psychiczne. I to jest cała historia, której ja nie będę dzisiaj opowiadać. Świetna historia, fantastyczna historia, która pokazuje, że warto się zatrzymać na moment, warto spojrzeć na siebie w lustrze i zapytać siebie, co ja takiego robię, co pomaga mojemu zdrowiu, a czego nie robię i co szkodzi mojemu zdrowiu. Co ja takiego mogłabym zrobić dodatkowo, żeby moje samopoczucie było zupełnie inne. Dlaczego tak ważne jest to, żeby się ruszać? Dlaczego pani profesor Ewa Wojdyło powiedziała kiedyś, że nie ma takiego leku, którego nie zastąpi aktywność fizyczna? Dlaczego tak jest? I bardzo ważne jest to, żeby również do tego wszystkiego dołożyć uważność, żeby obserwować ludzi dookoła nas. Dlatego, że my, kiedy potrzebujemy zmiany w naszym życiu, kiedy musimy o siebie zadbać, to potrzebujemy przede wszystkim wsparcia ludzi, którzy nas otaczają. I tutaj takimi ludźmi, z którymi mamy najwięcej spędzamy czasu, są ludzie, którzy są naszymi koleżankami i kolegami z pracy, bo to z nimi najwięcej czasu spędzamy. Jak my się nawzajem wspieramy, jak sobie pomagamy. Czy widzimy, że nasza koleżanka męczy się paląc papierosy, nie może sobie dać rady, żeby przestać. Może potrzebuje naszego wsparcia, tego, żeby ją motywować. Może ktoś ma problemy z wagą, a waga ma wpływ, nadmierna waga ma wpływ na utratę energii i brak efektywności w pracy. Może warto zbierać się razem, może warto umawiać się na wspólne spacery, może warto, nie wiem, w czasie pracy zrobić sobie 15 minut przerwy, nie tylko po to, żeby sobie porozmawiać, ale może poćwiczyć przy krześle. Wiele jest takich przykładów. Obserwujmy ludzi, starajmy się sobie nawzajem pomagać, ale przede wszystkim nie mówmy, że zadbamy o siebie kiedyś, bo teraz musimy pędzić do zrealizowania jakiegoś celu. Dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia za tydzień.